Dzień dobry. Nie będę was czarował. Po pierwszym uruchomieniu zamkniętej bety The Crew Motorfest byłem oczarowany. Jako spory fan serii Forza, zarówno Motorsport, jak i zwłaszcza Horizon, byłem święcie przekonany, że nie ma opcji, żeby ktoś tej serii zagroził. Aż tu nagle Ubisoft. Powtórzę, Ubisoft robi grę, która przy pierwszej styczności skłania mnie ku myślom, że zrobili to i to zrobili to lepiej. Grą, która nawet na konferencji miała zaledwie kilkadziesiąt sekund trailera. To przecież seria, która nie jest niczym nadzwyczajnym. Ciekawy pomysł na wielką mapę, ale poza tym to średni model jazdy, średni wybór pojazdów, średnio ciekawy gameplay lub i przede wszystkim średnia sprzedaż. Włączyłem betę bez absolutnie żadnych oczekiwań. Dwójka odrzuciła mnie od siebie wielkimi ograniczeniami w tym swoim otwartym świecie i przeciętnym modelem jazdy. A tu nowa część pokazuje, że można. Jeździ mi się świetnie, jest trochę arcade'owo, mamy więcej kontroli nad pojazdem. Nie mamy już poczucia, że jeździmy resorakiem przyklejonym do torów, a to wszystko w akompaniamencie cudownej muzyki, toru przyozdobionego świecącą choreografią, nawiązującą do playlisty i słów lektora opowiadającego, co się dzieje. Przeciwnicy są inteligentni i agresywni, przez co czuję się, jakbym faktycznie brał udział w wyścigu. To jest ten element rywalizacji. Zaraz później gra przenosi mnie do innego, tym razem offroadowego samochodu. Tutaj już wiem, że jest to klon Forzy Horizon, ale mi to nie przeszkadza. Cieszę się. Konkurencja zawsze jest czymś dobrym i zanim na dobre zacznę się tym podniecać, siedzę za sterami bolidu na zamkniętym torze. No tego w Forzie nie było. To jest nowość, to jest świeże, jadę i to jest przyjemne. Ło! Stan ekscytacji osiąga apogeum. To na serio jest bardzo dobra samochodówka, taką, w którą będę chciał grać. To będzie mój zamiennik Forzy, w której zrobiłem już wszystko, a cotygodniowe eventy przestały mnie już bawić. Dostrzegam całą masę małych detali, które są niby ściągnięte z gier studia Playground, ale jednak zrobione trochę lepiej. I w zasadzie w tej pełnej podniety myśli mógłbym zakończyć ten materiał, ale dla porównania znów włączyłem Forzę. Długi to był wstęp, ale jeśli jeszcze tu jesteś, to pozwól, że wytłumaczę w ogóle, o co mi chodzi w tym filmie. To są wrażenia z bety, owszem, ale będę się tu skupiał wyłącznie na jeździe samochodami i porównywaniem nowego The Crew do Forzy Horizon 5. No, nie do końca porównywaniem, a wypunktowaniem za i przeciw każdej z tych gier. I na końcu powiem, dlaczego Playground Games, jeśli nadal będzie w takiej stagnacji, to prześpi swoje 5 minut i straci tytuł. Wiem, że w The Crew są też łodzie, motory i samoloty, ale sam tytuł zdaje się je spychać na boczny tor, a i mnie na potrzeby tego filmu żadne z tych pojazdów nie są potrzebne. Więc włączyłem Forzę i jednak nie jest aż tak kolorowo dla The Crew, jak mi się wydawało. Mimo wszystko model jazdy w Forzie jest lepszy.
Wynika to z tego, że to nie jest pierwsza, a już piąta część serii. Całe lata rozwoju tego modelu jazdy nie poszły na marne. Czuć, że to jest bardziej skończony system niż ten w produkcji Ubisoftu i absolutnie każdy aspekt, w którym Forza wygrywa, jest moim zdaniem spowodowany właśnie tym stażem. Wiem, że to The Crew już trzecia część, ale w stosunku do swoich poprzedników ma tyle zmian, że to bardziej reboot serii niż trzecia część. Pewnie stąd ten podtytuł. Więc w Forzie lepiej się jeździ. Pęd też czuć o wiele, wiele bardziej. Otwarty świat jest bardziej dopracowany, jakoś tak łatwiej się po nim jeździ. W The Crew częściej zdarzają się elementy, których nie da się rozjechać. No widać, że Forza Horizon 5 jest bardziej dopracowaną grą. Wiem, że mówię tu o produkcie, który jest na rynku 2 lata przeciw temu, który ma zamkniętą betę, ale też mówię o samym jądrze rozrywki, co raczej nie da się tak łatwo zmienić. To samo tyczy się grafiki. Forza zwyczajnie wygląda lepiej. Pięknie widać to na przykładzie lusterek, ale i auta są jakieś takie dokładniejsze i ładniejsze. Jednak przy całej mojej miłości do serii Forza Horizon nawet ja widziałem, że piąta część to w zasadzie czwórka na innej mapie. Tak, Playground Games wydaje się przy produkcji piątki mieć wszystko w dupie, bo i tak nie miał im kto zagrozić. Nie zrozumcie mnie źle, to nadal rewelacyjna gra, najlepsza na rynku, ale było czuć, że już nie za wiele nowego dzieje się w tej serii, co chyba widać najlepiej w sposobie sprzedaży aut. No ten wewnętrzny marketplace to już w poprzednich częściach był dramat. Patrzę, a on w piątce nadal jest w niezmienionej formie. Istna stagnacja, aż tu nagle przychodzi The Crew i mówi, może nie wszystko, ale niektóre rzeczy zrobię lepiej. Przyjrzyjmy się temu. Od razu powiem, że nie są to rzeczy wielkie, ale takie, które być może zrobią różnicę, jeśli Ubisoft będzie nadal prężnie pracował nad serią. Otóż najważniejsza teza tego materiału brzmi: The Crew Motorfest nie zagrozi Forzie Horizon 5, ale jeśli Ubi tego nie zepsuje, a będzie skrupulatnie poprawiał w następnych grach, to Playground Games będzie musiało się obawiać. Bo widzicie, faktycznie na pierwszy rzut oka The Crew jest kopią Horizona. Jest otwarty świat, jest masa pojazdów, jest cofanie czasu, są małe aktywności w otwartym świecie, jest kamera z wnętrza auta, jest festiwal jako tło fabularne i tak dalej. O ile w modelu jazdy The Crew nie wygrywa, to też jest na takim poziomie, że i tak sprawia radość. Ale już inne rzeczy robi o wiele lepiej, na przykład takie małe aktywności na mapie. W Forzie to znany od lat zestaw fotoradarów, stref driftów i tak dalej. Nic nowego od lat. The Crew również ma to wszystko, ale też wpadli na coś więcej, coś tak trudnego do wymyślenia jak slalom. Niby nic, ale w Forzie od lat to samo, a tu jest lepiej. Ba, Playground Games wpadli nawet na to, że niekiedy takiego eventu nie da się przejść za pierwszym razem i trzeba nawracać i rozpędzać się, żeby znów rozpocząć. W The Crew wystarczy nacisnąć jeden przycisk.
Wyścigi w Forzie to zawsze tylko niezmienione wycinki mapy, na których się ścigamy. W The Crew niby też, ale twórcy dodali również zamknięte, przyozdobione indywidualnie tory. Można? Można. Strefy driftu w Forzie są spoko, ale też chciałoby się poczuć ten klimat zawodów od czasu do czasu. Także w The Crew ma osobny event driftowy, który wygląda tak jak wyżej, czyli świetnie. Zresztą wyścigi drag również w The Crew są lepsze i inne. Owszem, też zabrane z konkurencji, ale tym razem ze stareńkich NFS-ów. Rozgrzewamy opony i sami zmieniamy biegi, jadąc do przodu, a w Forzie wygląda to tak. Kurde, oni nawet cofanie czasu zrobili lepiej, bo sami ustalamy, do kiedy się cofniemy. A to, co na mnie zrobiło przedziwnie wielkie wrażenie, to kamera z wewnątrz. W Forzie wygląda ona tak. Patrzymy do tyłu, niby wszystko spoko, dobrze to wygląda. A teraz The Crew. Patrzcie, ktoś na świecie wie, że kierownica w autach obraca się o więcej niż 90 stopni. To teraz do tyłu. Patrzymy przez tylną szybę. Może mniej czytelnie, ale o wiele fajniej i swoją rolę i tak spełnia. Cudo! Ale żeby była jasność, The Crew ma również swoje pomysły. Pierwszy i ten, którego mi najbardziej brakuje w Forzie, to nitro. The Crew nie boi się tego, że jest ścigałką arcade'ową, więc ma to magiczne uzupełniane nitro. No, chyba że jeździmy starym autem, które nie ma elektroniki. Wtedy nie mamy ani nitro, ani GPS-u. Tak proste, a tak piękne. Albo jeśli jeździmy bolidem, to ścierają nam się opony, które musimy zmieniać. No i można mrygać długimi na autostradzie, więc ogólnie 10 na 10. Jak to odkryłem, to żałowałem, że na pierwsze auto nie wziąłem BMW. Ta gra zapowiada się na o wiele bardziej zróżnicowaną niż Forza, jeśli chodzi o rozgrywkę. Niestety nie da się tego powiedzieć o samochodach, których jest zwyczajnie o wiele, wiele mniej niż w Forzie. Niby gra pokazuje, że jest ich ponad 500, ale nie miejcie złudzeń. To jest ogólna liczba pojazdów, czyli motory, motorówki, samoloty i samochody. Plus bardzo często jeden model w kilku wersjach to według tej gry kilka samochodów. Za to możliwości tuningu wizualnego jest o wiele więcej. Podsumowując, The Crew Motorfest nie zagrozi Forzie, to znaczy jeszcze nie teraz, ale jeśli Ubi odpowiednio podejdzie do tej gry, to w przyszłości ma szansę podjąć rękawice w walce o tytuł najlepszej arcade'owej ścigałki. Po premierze na bank będę w to grał, a wy graliście w betę? Jakie macie odczucia? Komentarze są wasze, a zacząć je warto od słowa ekstrawertyczny.